To już trzeci raz obchodzimy Niedzielę Słowa Bożego w tym czasie na początku okresu zwykłego. Kiedyś była Niedziela Biblijna, to było w maju, gdzieś trzecia niedziela po Wielkanocy. Jednak zostało to przeniesione i też została zmieniona nazwa. Tak zastanawiam się, dlaczego to przeniesiono. Może dlatego, że zwykle w tym czasie mamy ten tydzień modlitw o jedność chrześcijan i może to podkreślenie Słowa Bożego, które łączy. I choć myślenie o sakramentach, przystępowanie do sakramentów wciąż jest jeszcze tym, co dzieli chrześcijan poszczególnych wyznań, o tyle myślenie o Słowie Bożym mamy z grubsza takie samo i dla wielu, właściwie dla wszystkich chrześcijan jest ono bardzo ważne. Poza tym też podkreślenie nazwy, że jest to Niedziela Słowa Bożego, nie Niedziela Biblii. Nie chodziłoby tutaj tylko o oddawanie większej czci Pismu Świętemu, ale Słowu Bożemu, Słowu, które stało się ciałem, które zamieszkało wśród nas. To Słowu, które do nas przemawia, czyli Jezusowi Chrystusowi, który jest nauczycielem, który poucza, mówi, wskazuje i przez swoje słowo porusza nas. Bo lektura Biblii trochę różni się od lektury innych książek. Sięgamy po książki, sięgamy po literaturę czasami dla rozrywki, czasami dla jakichś wrażeń estetycznych, żeby się wzruszyć, podziwiać piękno słowa, kunszt literacki. Czasami też po to, żeby zdobyć jakąś wiedzę, jakieś nowe informacje, zaspokoić ciekawość. Natomiast po Biblię mamy sięgać inaczej. Nie tyle po to, by ją podziwiać, ale po to, by to słowo zaczęło w nas żyć. Stąd ta niedziela ma nie tyle nas zachęcić, chociaż też oczywiście może, do lektury Pisma Świętego, ale bardziej do spotkania ze Słowem.
Co niekoniecznie oznacza, że więcej czytam Pisma Świętego, co że bardziej rozważam to Słowo, że zatrzymuję się nad nim, pozwalam, aby ono do mnie przemawiało, także w milczeniu, także wtedy, kiedy ja już nie czytam, ale po prostu słucham. Słucham Boga, który przemawia prosto do mojego serca. A jest to słowo, które uwiarygadnia Jezusa. To też jest ciekawe, że na samym początku roku liturgicznego, w trzecią niedzielę, zanim jeszcze tutaj wejdziemy w pełnię działalności publicznej Jezusa, mamy teksty Ewangelii mówiące o tym, kim On jest. I tak jak 2 tygodnie temu, to sam Bóg pokazywał, że to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. To sam Bóg, sam Duch Święty niczym gołębica zstępuje na Jezusa. Tydzień temu Jezus uwiarygadnia się poprzez cud przemiany wody w wino w Kanie Galilejskiej. O tyle dzisiaj Jezus pokazuje, że On jest wypełnieniem proroctw, szczególnie proroctwa Izajasza, że to na nim słowa Pisma się aktualizują, się wypełniają. Stąd Jezus pokazuje, że On jest prawdziwym Synem Bożym i że słowo, które zostało zapisane w Torze, w Starym Testamencie, w nim znajduje kulminację, do Niego miało podprowadzić, że On jest Jego wypełnieniem. W jaki sposób Słowo Boże ma w nas działać? O tym możemy posłuchać w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Ono jest zastanawiające o tyle, że pokazuje wielki entuzjazm ludzi, którzy słuchają prawa, czyli pięcioksięgu Mojżeszowego. Te 5 ksiąg, to część jest bardziej ciekawa, część mniej. W Księdze Powtórzonego Prawa mamy szczegółowe przepisy ofiarnicze, między innymi szczegółowy opis rytuałów, jak to ma wyglądać i też takich zasad życia społecznego, które w większości nie do końca są już aktualne. W Księdze Liczb z kolei mamy mnóstwo genealogii, katalogów przodków, wiele imion.
I może dla nas ten entuzjazm z czytania tych fragmentów jest może mniejszy i może nie do końca zrozumiały. Bo chyba tutaj też nie chodziło o to, o to przeświadczenie, że to jest takie właśnie interesujące i ciekawe, ale że Bóg się do nas odzywa, że Bóg do nas w ten sposób przemawia, Bóg chce nas poruszyć. I myślę, że znamienne jest to ostatnie zdanie dzisiejszego czytania. Radość w Panu jest waszą ostoją. To, co ma rodzić spotkanie ze Słowem Bożym, z Bogiem, który przemawia, jest taka wewnętrzna postawa, która przejawia się w radości, ale która jest na tyle stabilna, że może stać się dla nas ostoją. To jest ciekawe, że to ma być radość w Panu, a nie przepisy, a nie reguły, a nawet nie samo słowo. Tylko naszą ostoją ma być to, co w nas samych się pod wpływem spotkania ze Słowem ukształtuje. Zatem dzisiaj warto prosić Pana Boga o to, aby do nas przemawiał. I w słowie, i wtedy, kiedy my milczymy, i w ciszy. Wtedy, kiedy pozwalamy, aby On do nas mówił bezpośrednio do serca. I dobrze prosić Go o to, aby dał nam taką wewnętrzną postawę, która jest skutkiem spotkania z Nim, która będzie trwała, stabilna i pomogła nam przetrwać różnego rodzaju trudności i kryzysy.